Hej, w tym poradniku pokażę, jak zrobić sobie jakiśkolwiek obiekt bądź tekst w formacie P N G bez tła. Wchodzimy sobie w aplikację Paint trzy D. Aplikację tę pobieramy ze sklepu Microsoft Store. Wpisujemy sobie tutaj Paint trzy D. Niestety linku do niej nie udostępnię, nie ma takiej możliwości. I klikamy tutaj zainstaluj. Gdy nam się zainstaluje, otwieramy ów, a wcześniej wspomnianą aplikację, wchodzimy do niej. Wchodzimy tutaj do zakładki nowy i wybieramy sobie jakiś kształt, na przykład dwa D, bądź to też tekst może być. Wybieramy, dajemy sobie wypełnić pełny, gdy już mamy taki oto kształt. Wchodzimy sobie do zakładki Canva. Jesteśmy w zakładce tutaj Canva, klikamy tutaj przeźroczysta Canva. Ten suwak musi się nam zaświecić na niebiesko. Gdy już się nam zaświeci, jak widać, tło zostało wycięte i mamy obiekt, który sobie stworzyliśmy. Następnie wchodzimy do zakładki menu, zapisz jako obraz i wybieramy miejsce docelowe zapisu. I gdy już wybierzemy, klikamy przycisk zapisz i tutaj projekt został nam zapisany w formacie P N G bez tła. Tylko dany obszar, który chcieliśmy, został wycięty ładnie i wykonany. Z tego poradnika to tyle. Zostaw subskrypcję i do następnego. Trzymaj się, cześć.